Witam, witamy z powrotem. A więc mecz o trzecie miejsce pomiędzy wojownikami piwnicy a pszczółeczkami. Pierwsze dwa zbanowane czempiony to Lucen oraz Yorick.
Śmie mi się przeciwstawić.
Kolejny ban padł na Jarvana.
Nie wystawiaj mej cierpliwości na próbę.
Kolejnym z kolei banem jest Nasus. Malzahar, bezpieczny ban. Ostatni ban w tym etapie.
Tyran.
Poleciała Irelia. Jaki będzie pierwszy pik wojowników? Będzie to Malphite. A D Carry w drużynie pszczółeczek to Vayne. Co wybierze drugi zawodnik pszczółeczek? Czyżby to Kha'Zix? Tak. Po raz drugi zobaczymy Kha'Zixa na turnieju. Wcześniej był albo niepikowany, albo cały czas banowany. Na co zdecyduje się drugi zawodnik wojowników? Czy będzie to Karma? Tak, będzie to Karma. Ostatni pik w tym etapie dla drużyny wojowników. Sejuani po raz kolejny. Czy to będzie Lulu? Zobaczmy. Tak, to będzie Lulu. Następne dwa bany.
Chcesz spróbować raz jeszcze?
Poleciała Caitlyn.
Nie chciałabym tego tak zostawić.
Wayne niezbyt chciałaby na nią grać. Na co zdecyduje się zawodnik wojowników? Co wyeliminuje? pięć sekund do końca. Musi podjąć szybką decyzję.
Noxus powstanie.
I poleciał Darius. Mądra decyzja. Ostatni ban. Pszczółeczek.
Nie bój się tego, co nieznane.
Zdecydowali się zbanować Zeda. Ostatni ban w tym meczu. Ostatni ban w meczu o trzecie miejsce. Co to będzie?
Uff, a bałem się, że się zmęczę.
Jest to LeBlanca. Znowu piknięty Shen na topa. Czyżbyśmy pierwszy raz użyli Kog'Mawa? Nie, jednak Draven. Już raz widzieliśmy Dravena i sprawił się całkiem dobrze. Bezpieczna Orianna na midzie. piętnaście sekund do końca. Czy to będzie Sylas po raz pierwszy na turnieju? Po raz pierwszy oczywiście na midlane'ie. Pamiętamy wcześniejszego Sylasa na topie, który był maszyną do puszowania. Tak, to będzie Sylas na midzie. Jednocześnie Shen na topie. Zobaczymy, jak poradzi sobie Orianna na Sylasa z Ignite'em. Dobrze, a więc widzimy się już w grze. Mecz o trzecie miejsce. Wojownicy Piwnicy kontra Pszczółeczki. Do zobaczenia. Witamy, witamy. Mecz o trzecie miejsce. Wojownicy Piwnicy kontra Pszczółeczki. To wygra to starcie i zgarnie nagrodę za trzecie miejsce i stanie na podium. Czy to będą pszczółeczki, czy też wojownicy piwnicy. Obijana przez karmę Wayne. Widzimy Sylasa pod Conquerora. Jak na razie na spokojnie. Lekki zgrzyt pomiędzy drużynami, ale odpuszczają sobie walki jak na razie. Na spokojnie leash od toplanerów dla Kha'Zixa oraz Sejuani.
Zwardowany blue buff przez Lulu. Jednocześnie Lulu, jak i Karma będą starały obijać siebie nawzajem. Trafiona Vayne ponownie. Shen już ściąga shielda Malphite'owi. Sejuani na rzece na spokojnie robi krabika, ale Sylas ostro wjeżdża w Orianę. Mimo tego trade po stronie Oriany na jej korzyść. Daszuje się do niej Sylas, próbuje jeszcze obijać. Trafiony Q. Malphite bije się z Shenem, przychodzi do niego Sejuani. Ładny dash ze strony Shena, sforsowany do flasha. Widzimy hardy pojedynek na midzie pomiędzy Orianą a Sylasem. Ignite w Orianę. Flash Oriany, bariera. Zdecydowanie na korzyść Sylasa wyszedł ten pojedynek. Odrobinkę puszowany botlane przez wojowników. Shen znowu będzie próbował wbić się najprawdopodobniej w Malphite'a, ale odpuszcza sobie. Cały czas go połkuje z autoataków. Kazik będzie robił kraba. Może będzie próbował podejść botlane. Czy będzie próbował? Tak, będzie próbował. Niczego nie są świadomi zawodnicy wojowników. Zobaczmy. Mocno obita Karma. Flash. Okej, wyszło im to na dobre. Wyciągnął tutaj Kha'Zix flasha od Karmy. Po części udany gank. Jeszcze obijany Draven do Lulu. Ajaj, misnięty taunt od Shena, ale i tak mocno bije Malphite'a. Owardowany tribush przez wojowników. Pszczółeczki też dają tam swoją wizję. Orianna tutaj bardzo ładny pink ward do dżungli przeciwnika. Sejuani z Orianą będą próbować podejść Sylasa, ale jest dużo minionów. Sylas wbija się w Orianę. Sejuani to wykorzystuje. Też ze strony Sejuani, też ze strony Sylasa i to będzie i to będzie first blood dla strony Jak na razie Sejuani przybrania mida do Oriany. Trafiona zostaje Vayne przez Karmę, mocno obita. Bardzo agresywny Sylas. Ejej. Dostaje jeszcze damage od Oriany, ale oddaje jej za nadobne. Botlane póki co spuszowany na korzyść wojowników, ale Vayne jest do przodu w farmie. Malphite będzie próbował się bić teraz z Shenem. Zobaczmy, jak wyniknie ten fight. Ładny dash ze strony Shena, ale Kha'Zix już jest na midzie. Zmusił Orianę do flasha oraz użycia bariery. Bardzo ładny gank ze strony Kha'Zixa. Mar Malphite w obawie przed Kha'Zixem warduje Tribusza. Sylas wykorzystuje to, że Kha'Zix przegonił Orianę z mida i może śmiało puszować. Teraz Kha'Zix będzie najprawdopodobniej podchodził botlane. Czeka na okazję, aż miniony spuszują. Zobaczymy. Chociaż Lulu oraz Vayne są obite. Sylas wycofuje. Malphite puszuje tutaj tego Shena. Chce, żeby te miniony rozbijały się tego tureta. Kha'Zix szybka akcja na bocie. Ale jest tam Sejuani. Pszczółeczki najprawdopodobniej nie wiedzą, że tam jest Sejuani. Kha'Zix umiera. Ult od Lulu, nietrafiony ult od Sejuani. Umiera także Karma. Ajajajajaj. Jeszcze flesze ze strony Dravena oraz Sejuani. Jeden za jednego. Pszczółeczki nie spodziewały się, że Sejuani będzie w tamtym krzaku. Mimo tego udało im się wyjść z tej akcji z fragiem.
Pierwszy Drake w tej grze i pierwszy na stronę drużyny pszczółeczek. Jest tutaj Malphite na botlane, będą próbowali zabić Vayne. Ultimate od Shena, ultimate od Malphite'a. Próbował tutaj Vayne jeszcze zabić Karmę, ale niestety umiera. Pierwszy frag dla Dravena. Shield od Shena i niestety nie starczył. Próbuje tutaj puszować tego tureta. Korzysta, kiedy Malphite'a nie ma. Przybrania tutaj szybko Sejuani tego top lane'a. Ale za to Kazi pojawił się w Orianę, flash od Oriany w porę. Trafiona Orianna, ultimate od Oriany, ultimate od Lulu. Sylas przeżyje i ładny protopas ze strony Sylasa wykańcza Orianę. Spaliła tutaj flasha i to będzie turet dla drużyny pszczółeczek. To pierwszy turet w grze. Owardowany Herald przez drużynę pszczółeczek. Leciutka przewaga w goldzie dla drużyny wojowników. Ale Sylas wraz z Vayne mogą być już dużym zagrożeniem. Malphite oraz Sejuani muszą ich ładnie wyciągnąć. Kha'Zix poczekał, aż zniszczą Warda. Próbowali poczekać, może botlane wojowników by tutaj wyszedł, ale oni się już cofnęli. Czyżby Sylas próbował zabić Malphite'a? Nie, on tylko kontrolnie puszcza sadzonkę. Botlane puszowany przez pszczółeczki.
Puszowany przez Malphite'a Shen. Shen do tyłu z farmą. Kha'Zix będzie próbował zrobić Heralda. Jak na razie nie ma w ogóle powodów do obaw. Ależ w międzyczasie wyciągnięta zostaje Karma. Spalony heal przez Dravena nie uratował Karmy. Sejuani leci na pomoc Dravenowi, ale jest na wardzie. Niestety o tym nie wie. Orianna idzie sprawdzić, co się dzieje na Heraldzie. Czy zdoła zabrać Heralda Kha'Zixowi? Zobaczmy. Kaz- czy Kha'Zix umrze? Niestety nie umarł, ale Sylas zabrał ulta Orianie. Kha'Zix skutecznie zabiera Heralda. Sylas bardzo agresywnie. Draven próbuje obronić tego tureta pierwszego na bocie, ale nie daje rady. A Karma nie zdążyła mu pomóc. Drugi turet na konto pszczółeczek. Teraz pszczółeczki mają przewagę tego golda. Orianna z Malphitem będą prawdopodobnie wy- próbować wyciągnąć tego tureta z topa, ale Sylas skutecznie się broni. Idzie do nich jeszcze Sejuani. Kha'Zix rusza na pomoc Sylasowi, ale najpierw zrobi kamyki. Sejuani na pinku, nie trafia z dasha. Bardzo śmieszny ultimate ze strony Malphite'a. Zobaczmy. Bot drużyny pszczółeczki przeniósł się na topa. Zarówno Shen przeniósł się na bota. Mogą tutaj śmiało puszować zawodnicy pszczółek tego top lane'a. Tutaj trochę zakleszczony Kha'Zix. Kolejny turet na stronę pszczółeczek. Obijana Sejuani przez Sylasa. Bardzo agresywny Sylas. Flash ze strony Oriany i zabija ją Kha'Zix. Ale ginie pod turetem.
To był flash ze strony Kha'Zixa i bariera od Oriany. Niestety nie udało jej się przeżyć. Starczyło Kha'Zixowi damage, ależ piękny kryt ze strony Dravena. Ała. Czuć tą przewagę Vayne nad Dravenem, czterdzieści farmy i aż trzy kile. Sylas będzie robić Drake'a. Wojownicy nie mają wizji na Drake'u. Jednocześnie pszczółeczki będą podejmować Barona. A jednak się wycofywują. Niestety stun nie siadł od Vayne. Flash od Malphite'a trafia Vayne, ult od Lulu, ult od Dravena. Posypały się flesze. Tam od Shena on umiera. Vayne tutaj auto atakuje. Czy zdoła zabić Sejuani? Ładnie zabija Sejuani. Będzie się bić dalej. Nadchodzi Orianna, flash. Czy zabije Malphite'a? Nie jest, Vayne umiera. Ale jest jeszcze Kha'Zix, wyciąga tutaj karmę. Ma jeszcze Lulu. Mogą się coś zrobić w międzyczasie. Sylas będzie puszował midlane. Dwa za dwa. Vayne ładnie dała radę. Zrobiła co mogła. Midlane wzięty przez Sylasa. Za to top lane wzięty przez Orianę oraz Dravena. jeden do czterech w turetach dla drużyny pszczółeczek. Przyzwany Herald przez Kha'Zixa i to na top lane'ie. Podbiera red buffa Sylas. Puszcza. Zabiera go dla siebie Sejuani. Sylas zdążył się cofnąć. Shen próbuje zabrać kraba. Ajaj. Karmie prawo udało się go zabrać. Przyczajony Kha'Zix na top lane'ie. Czy zdoła zjeść Dravena? Ładny ultimate. Bicie się. Zobacz, czy starczy mu damage'a. Jest jeszcze Orianna. Ładny ultimate ze strony Oriany. Czy go dogoni? Dogonił Dravena. Już leciał ultimate ze strony Dravena. Bardzo ładne wyłapanie Dravena przez Kha'Zixa. Ale niestety, zabijając jedną osobę z drużyny przeciwnej, Kha'Zix również umiera często. Więc dosyć zrównoważony bilans. Puszowany botlane przez Sylasa.
Shen w międzyczasie robi na spokojnie Drake'a. Wojownicy nie mają o tym pojęcia. Idzie mu już na pomoc Lulu. Sylas tutaj pilnuje, żeby nikt się nie zbliżył do tego Drake'a. Orianna przychodzi, ale już za późno. Drugi Drake dla drużyny pszczółeczek. Jest to tym razem Ocean Drake. Blue buff robiony przez Kha'Zixa. Wardowany Baron przez drużynę wojowników. Ale na rzeczce, w pojedynczym krzaczku też znajduje się Pink Ward pszczółeczek. Oni też będą wiedzieć, co tam się będzie działo. Jak widzimy, Lulu niszczy Warda. Wojownicy mogą być zaniepokojeni tym faktem. Dokładnie. Lekka przewaga w goldzie dla drużyny pszczółeczek. Jest to spowodowane wziętymi turetami. Ależ zasadzka. Zobaczmy, czy im się to uda. Czy wyczekają. Czy Malphite. Czy Wayne da się złapać? Ładny slow od Sylasa. Ajajaj, ale ultimate nie trafiony od Oriany. Ładnie obita Lulu. Puszowany botlane przez Shena. Więc się umiera Draven. Kha'Zix go wyciąga. Po raz kolejny. Czy Shen weźmie botlane? Tak, Shen weźmie na pewno botlane'a. Drugi turet na bocie pada. jeden do pięciu w turetach dla pszczółeczek. Pszczółeczki biorą się za push. Mogą jeszcze wykorzystać to, że nie zrespił się Draven. Wykorzystują to w ten sposób, że Kha'Zix pushuje topa. Weźmie najprawdopodobniej drugiego tureta. Udaje się już do niego Malphite. Wziął drugiego tureta. jeden do sześciu w turetach. Aż cztery tysiące prawie przewagi golda do drużyny pszczółeczek.
Pszczółeczki najprawdopodobniej będą się teraz wycofywać. Już idzie Malphite. Malphite też czeka na okazję do ładnego ulta. Czy Malphite'owi i Sejuani uda się zrobić wraz z Orianną bardzo ładną akcję? Lulu już kontroluje Barona. I tak, pszczółeczki będą robić Barona. Drużyna wojowników już o tym wie. Zobaczmy, czy zdążą. Ktokolwiek powiedzie nie, wojownicy nawet nie podchodzą. Darmowy baron dla pszczółeczek. Przewaga pięć tysięcy golda na Fiddle Vana Vayne. Duża różnica pomiędzy farmą, jak i fragami pomiędzy Dravenem a Vayne. Ale to jest dalej Draven, pamiętajmy. Te toporki potrafią zdziałać cuda. Malphite dalej jest warty pięćset golda, zarówno Kha'Zix, jak i Sylas sześćset. Vayne już tylko pięćset. Zgrupowani wojownicy na midlane. Kha'Zix dalej próbuje kogoś wyciągnąć. Chodzi bocznymi ścieżkami. Wcześniej udało mu się ładnie wyciągnąć Dravena. Teraz będzie próbował zwabić kogoś do siebie na bota. Też ma Barona, ma już tą siłę puszowania z tym Baronem. Wbija się w karmę, ależ zjadł karmę i teraz może spokojnie uciec. Sejuani bezsilna, nie mogła w ogóle pomóc karmie. Zniknęła w milisekundy ult ze strony Oriany, ult ze strony Lulu, ult od Dravena, ult od Vayne, ult od Shena, ult od Malphite'a, ult od Sejuani, ginie Kha'Zix, ginie jeszcze tam po drodze Orianna, ginie Malphite. Jeszcze ginie Sejuani. Draven jeszcze wyłapany przez Sylasa i to już będzie najprawdopodobniej koniec meczu dla wojowników. Nic nie stoi praktycznie pszczółeczką na drodze do wygrania tego meczu. Respi się Karma, ale ona nie jest w stanie odeprzeć naporu pushu. Jeszcze może umrzeć od Vayne.
A więc mecz o trzecie miejsce na Rolnik Game Arena w grze League of Legends wygrywa drużyna Pszczółeczek. Gratulujemy i zapraszamy do oglądania finału. Bye!